Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Nerwy nam skaczą, ciśnienie nam skacze, się denerwujemy, że ich podziwiamy. A któż to może być? Oczywiście już widzimy, to są nasi wybitni DJ-e. Witam serdecznie. Robert Korzeniowski, który...
Damy radę.
Proszę pana, ja jestem ojcem i mam do pana takie pytanie i zagadkę. Ilu dzieci jestem ojcem? Trójki dzieci. No i ci, którzy o was potrafią powiedzieć nawet więcej niż sami jesteście w stanie zdobyć i osiągnąć, ci, którzy kochają sportowców. Te 3 złote na pewno wygracie, bo przegrać w Familiadzie nie można niczego. Jak to wiadomo. To jest temat, który was musi jakby siedzieć. To znaczy wy musicie wiedzieć, co można zrobić z ziemniakiem i z jabłkiem.